BR2 Intercity, proszę. 17 55. Witajcie, widzowie, z odcinku z Dębca. Ja właśnie sobie przypomniałem, że mam kręcić poziomo, więc jakby co, mogę trochę trzęsieć tym ekranem, bo to jest moja pierwsza próba po 3 miesiącach próbowania kręcenia poziomo. Więc no. Czekamy na pierwszy pociąg. Tym pociągiem będzie pociąg Intercity Heweliusz. Coś tam jedzie?
Towar jedzie, ale za płotem.
Ty, towar tam jedzie za płotem. Ja. Tam go będzie widać.
Chodź, podejdź.
No, czyli towary tu jeżdżą.
Tak w pionie zacząłeś.
A no, przepraszam, widzowie.
Tak nie możesz obracać co chwilę.
Przepraszam. Proszę.
Tak. I jeszcze.
Trax i Stonka. Kurde. Tam se pojechały. Beznadziejne ujęcie.
Potem możemy przejść tam na drugi peron, to będzie lepiej widać.
Nie no, lepsze takie ujęcie niż nic. Proszę. Trax i Stonka kierują się na Franowo.
Tak.
No przepraszam, widzowie. Tragiczne ujęcie. Cóż. Dobra. Czekamy na pociągi Intercity Heweliusz. Proszę, przelot pociągu Intercity Heweliusz z Griffinem. Proszę, jedzie. Muszę sobie sfocić zdjęcie.
Cofnij się troszkę.
Proszę. EU 160. Dziękuję. EU 160 026. Ze składem Intercity Heweliusz. EU 160, EU 160 026. Pojechał. Proszę. Wjazd Kolei Wielkopolskich do Wolsztyna. Niestety z impulsem. Proszę. Czekamy na odjazd. No i proszę, odjazd Kolei Wielkopolskich do Wolsztyna z impulsem.
Pojechał. Czekamy my na następny pociąg. Widzowie, jedzie towar. Widziałem światła. Wiem, że widać same barykady. Jedzie byk. Z bykiem jedzie towarowy, proszę.
Byk z czymś jeszcze.
O! Z SM-ką! Ten sam duet, który widzieliśmy w Kiekrzu.
Nie, to jest na jednym torze, nie. Tak, byk i to jest Tamara, a nie SMK.
Proszę! Super skład! Super skład, widzowie, proszę! Towarowy. Tabor Rail. Widzowie, czyli razem 10. pociąg to jest. Ładnie, super skład i nawet wśród tych barierek ładne zdjęcie zrobiłem. Nie sknociłem. Oj, długi skład. No widzowie, wygląda na to, że gdy mieszkacie daleko od Franowa, to pojedźcie na Dębiec. To jest Franowo, ale na Bukrzeksie. No ładnie. Ile tych wagonów? Przez ile ten skład się ciągnie, kurde? No, koniec. Tu, ostatni wagon. Proszę. Pociąg towarowy na Dębcu. No i tu się kończy, wreszcie. Co za długi skład. 2 minuty filmu mi on zajął. No, wagony Protor. No i koniec. Pojechał. Pociąg towarowy. Widzowie, nie uwierzycie. Kocham Dębiec. Jedzie pociąg do Wolsztyna z parowozem. Ja nie mogę.
Nieobróconym, jedzie tyłem.
Widzowie, kocham Dębiec. To moja ulubiona stacja. Naprawdę, jedźcie tutaj. Super skład. Ojoj, przepraszam, widzowie. Super skład. Proszę.
No ładnie, widzowie, parowóz z pociągiem retro. Kocham Dębiec. Moja ulubiona stacja. Czekamy na odjazd. No i proszę, odjazd parowozu. Widzowie, jedźcie na Dębiec, to wam powiem. Moja ulubiona stacja w Poznaniu. No, pojechał. Parowóz. Super. Czekamy na następny pociąg. Widzowie, pewnie się zastanawiacie, czemu tutaj stoję. No dlatego, że będzie jechał następny pociąg towarowy. Widziałem tu jego światła. Bardzo się cieszę, widzowie. Naprawdę, polecam wam tą stację. No więc no. Widzimy się, gdy pojedzie tutaj ten towarowy.
Kręcić tutaj.
Widzowie, nie wiem czemu, ale jedzie tu jakiś pociąg tutaj. Kurde. Czy to są Koleje Wielkopolskie? Ty, to przelot jakiegoś pociągu.
Uważaj.
Z Griffinem, proszę. Proszę. Chyba Piast to był. Chyba Piast to był, widzowie. Nie wiem. No ale mamy przelot, fajnie. Widzowie, to są wozy. Gagarin. To są wozy.
Miedziowy z Polmiedzi.
Polmiedź Trans. Proszę, Gagarin. M62, proszę, Gagar. Następny super skład, proszę. Tego już niestety lekko sknociłem, no ale cóż. Gagar. Nieźle. I to są wozy. To są prawdziwe wozy. Polmiedź Trans. Długi skład. Strasznie długi. Wow. Kocham Dębiec, naprawdę. Najlepsza stacja ever. No, pojechał Gagar, M62, Polmiedź Trans. Widzowie, będzie już chyba czwarty towarowy, więc nieźle.
Co to było za dźwięk? Takie... Ciekawe rzeczy to na Dębcu się dzieją, naprawdę. Więc no, widzimy się przy następnym składzie towarowym. Widzowie, słuchajcie, towar stoi, bo musi prawdopodobnie przepuścić skład Intercity Malkrzewski, więc no, jednak czekamy na pociąg Intercity Malkrzewski.
Tak, Dragon.
Proszę! Jedzie teraz towar z Dragonem tym razem, ze strony Franowa. Nie jestem zbytnio wysoki, staram się się nie sknosić.
Żeby ci nie spadł telefon.
Proszę! Dragon! PKP Cargo towarowy! Proszę! Proszę! Co to było? Boże, widzowie! Ja nie wiem, co nagrywać. Malkrzewski odjechał i może tu być każdą sekundę. No proszę, skład towarowy z Dragonem. ET43. Pojechał. Dobra, idę kręcić Malkrzewskiego, bo śpieszy mi się. Widzowie zamknęli szlabany, jedzie Malkrzewski. Chcę, żeby pojechał, bo ja nie chcę, żeby dwa pociągi przyjechały w tym samym czasie. To będzie tragedia.
Nie tragedia, tylko brak ujęcia.
No. Dalej, jak się ten Malkrzewski?
Kurde, jakby się to spadło,
Chodź tutaj, sobie.
to do kupy by się zginęło.
Jezus. Dobra, dalej, gdzie ten Malkrzewski?
No to szlabany zamknęli.
Sorry widzowie, jeszcze przez chwilę nagrywam kompletnie nic. Ale Malkrzewski już powinien jechać. Dawaj. Przepraszam widzowie, no ale naprawdę. To jeszcze muszę patrzeć, czy towar nie jedzie, bo...
Mhm.
Jezus. Więc no, mam nadzieję, że dalej gdzie ten Malczewski? Chyba nie przyjedzie z opóźnieniem.
No cóż, widzowie, poczekamy sobie chwilkę. Niestety poczekamy sobie chwilkę. Widać, że na Dębcu to też za wcześnie szlabany zamykają. Tylko na Podolanach jest dobrze ustawione. Czekajcie, sprawdzę, czy towar może nie jedzie. Nie. To Dara nie widzę i nie słyszę, więc raczej jeszcze teraz tu nie pojedzie. Nie, dobra. Nieważne, widzowie, widzimy się, gdy pojedzie Malczewski. Widzowie, jedzie pociąg. Tak, Polregio, skład wagonowy. Proszę. Jest Polregio, skład wagonowy. Turbokibel. Szkoda, turbokibel. Tym razem jest do Wrocławia. No cóż, przesuńmy się trochę. Bo Malczewski tu zaraz pojedzie.
Nie pojedzie, jak jedzie ten przecież.
Proszę. N57. Regio do Wrocławia Głównego. O! Podwójny. Proszę. No, czekamy na odjazd, potem będzie Malczewski. No i proszę. Mamy odjazd. Proszę. Czekamy na następny pociąg.
Nie kręcę.
No proszę. Wjazd Polregio. Tym razem, czekaj, to jest skład wagonowy czy nie? Nie, kibel. No, kibel wjeżdża na stację Poznań Dębiec, Regio z Wrocławia Głównego. Proszę. Widzowie, mam informację. Niestety Malczewskiego i pociągu 17:06 raczej nie nagramy, bo ma przyjechać z opóźnieniem. Jest w ogóle korek pociągowy. Proszę. No, czekamy na odjazd. No i będzie odjazd.
I jest 17:06, kolego.
U mnie jest 05. Więc na widzowie niektórych pociągów niestety tu nie nagramy. A dokładnie dwóch.
Jedzie Malczewski.
Jedzie Malczewski! Dalej, no mijaj się, Regio! Proszę, jednak pojedzie.
Przesuń się teraz bliżej tu.
Proszę, przelot pociągu Intercity Malczewski prawdopodobnie. No mówiłem, z EP09. Proszę. EP09 006. Proszę, Intercity Malczewski pojechał. Widzowie, jedzie pociąg towarowy. Proszę, z bykiem, Cargo Unit. Byk Cargo Unit, super. No, czyli jednak jeszcze nie kończy mi callingu. Jest ruch jaki nie wiem. Byk Cargo Unit. I tam ktoś jedzie, patrz. Proszę. Byk Cargo Unit. A proszę, tutaj wjeżdża jeszcze Regio poopóźnione z Wolsztyna prawdopodobnie. No. SA 138. Tak, wjeżdża, poopóźnione Regio. Jeszcze na to możemy poczekać na odjazd.
To już jest absolutnie ostatni.
Tak, no, tak, widzowie, to jest już ostatni pociąg. Proszę.
Cofnij się.
Wjazd Regio z Wolsztyna. O, proszę, to są dwa pociągi złączone w jedno. SA 134. Ma odjazd chyba, nie, stanął. No, SA 134 010. Czekamy na odjazd.
To już odjazd sobie nakręcisz sam, ja już zakończam.
No.
Chowam telefon.
I jest odjazd. Rusza. Proszę. SA 134 010. I proszę, co tutaj mamy?
No, 132 to było.
Inny. No. Więc no, widzowie. To by było wszystko na dzisiejszy calling. Więc no, cześć!